Jako architekt zaprojektowałam i zbudowałam już wiele domów. Jednak dom dla mojej rodziny musi być wyjątkowy. Chcę stworzyć pomieszczenia z dużą ilością światła dziennego. Potrzebuję do tego dużych, estetycznych okien w moich ulubionych kolorach. Lubię proste formy i linie, bez zbędnych udziwnień. I takiej prostej elegancji oczekuję również od moich okien. Żadnych widocznych, wystających z okien metalowych elementów. Mój nowy dom powinien chronić środowisko. Potrzebuję okien energooszczędnych, które zimą zatrzymają ciepło wewnątrz. To oszczędność kosztów energii. Każdy powinien swobodnie rozwijać się w domowym zaciszu, bez rozpraszających odgłosów z zewnątrz, no i czuć się bezpiecznie. Okucia Active Pilot Select pozwalają konstruować okna w drugiej klasie odporności na włamanie. Dzięki okuciom Active Pilot Select firmy Winkhaus zrealizowałam swoje wizje. Duże, estetyczne i energooszczędne okna, których konstrukcja umożliwia uszczelnienie na całym obwodzie. Jak dla mnie, perfekcyjne rozwiązanie. A na dodatek bezpieczne.